Na komórce. Będziemy razem grać sobie dzisiaj.
Małyś, chodź się pożegnać, a nie tam terapeta palisz.
Jechać z tobą?
Dziękujemy wam za ponad sto godzin. Wisimy wam kilka godzin, to je doliczymy w następnym długim streamie.
Małyś, chodź się pożegnać.
Jutro nagramy dla was specjalnego vloga z nowymi planami na najbliższe dni, tygodnie, miesiące.
Kiedy tatuaż? Jacek, ja.
Na dwieście k może.
To, y, dziś jutro mamy wolne, to jutro można jechać.
To jutro, jutro, no, jutro.
Jutro chcesz tatuaż? Jutro Baba robi tatuaż.
Jak? I Jacek też.
Jaca też, najprawdopodobniej.
Jaki ty robisz?
Nie wiem, alter ego na nodze i chuj.
Dziękujemy wam za rekord Polski z największej...
Co? Alter ego na nodze.
Kurwa mać, nie powiem, no nie dadzą powiedzieć. Dziękuję wam, nie, ja jestem wkurwiony, jeśli mi kurwa trujecie dupę, tu brzeg poduchami, no. Kurwa mać. Ludzie, dziękujemy wam za rekord Polski, trzymajcie się. Już się wkurwiają na koniec wszyscy, no.
Zagadujemy, to co zrobię?
Robaczek w swej dziurce jak docent za biurkiem i pszczółka na kwiatkach jak kontrol w tramwajach. Tak dłubie i gmera, napisze, wymyśli, obejdzie wokoło, zabrudzi, wyczyści i krzaczek przy drodze i brat przy maszynie, jak noga w skarpecie, sprzedawca w kantynie, kamyczek na polu i strażnik na straży, lodówka wciąż ziębi, kuchenka wciąż parzy. A po co, a po co tak dłubie i dłubie, a za co, a za co tak myśli i skubie, i tak się przykłada i mówi z ekranu i bredzi latami wieczorem i rano. To już jest koniec, nie ma już nic. Jesteśmy wolni, możemy iść. To już jest koniec, możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już.